Mam na imię Patryk i jestem głównym specjalistą do spraw infrastruktury w Orange Polska. Na co dzień dbam o sprawność urządzeń, dzięki którym dostarczamy usługi naszym klientom. Wykonuję instalacje, montaże i pomiary. Wszystko po to, aby nasza infrastruktura działała bez zarzutu. Swój dzień zaczynam od sprawdzenia w aplikacji zadań, które przydziela mi dysponent. Część zgłoszeń zdalnie usuwają jednostki nadzoru, a jeśli to niemożliwe, zadanie trafia do mnie, czyli do zespołu pracowników terenowych. Wtedy kompletuję niezbędne narzędzia i ruszam w teren. Na miejscu lokalizuję przyczyny awarii, robię niezbędne pomiary i usuwam uszkodzenia. W swojej pracy cenię różnorodność zadań i technologię, z którą się spotykam. Dzięki dostępowi do najnowszej infrastruktury ciągle się uczę. Zawsze mogę liczyć też na wsparcie zespołu. Ty też możesz do niego dołączyć. Wystarczy, że wybierzesz praktyki w Orange. Mamy wiele obszarów, w których możesz się rozwijać. Ty zdecyduj, który jest Ci najbliższy.
Orange.